Właśnie przyjechał Peugeot 3008. Tutaj to uszkodzenie, które wcześniej było widać. Peugeot będzie właśnie zjeżdżał z lawety. Umyłem 3008. Co mogę powiedzieć? Jest to rocznik 2015, silnik 1.6 BlueHDi, przebieg samochodu to 165 tysięcy, wersja Crossway, jest to rozszerzenie wersji Allure. Ma oznaczenie tutaj te emblematy z kompasem, tu są dane geograficzne firmy Sox, firmy Peugeot w miejscowości Sox we Francji. Widzieliście, jak zjechał z lawety. Troszkę czasu zajęło mi przywiezienie tego samochodu, znalezienie transportu. Kto widział wcześniejszą zajawkę, to widział, że tutaj jest takie wgniecenie, jest z rysą, zostanie to po prostu wyciągnięte przez człowieka, który się zajmuje metodą PDR. Niemniej jednak będzie ten element polakierowany, ponieważ jest tutaj rysa, ale jeśli się wyciągnie, no to nie będzie tutaj, myślę, szpachli. 2015 rok, to już chyba powiedziałem. Tutaj macie piątkę na szybie. Samochód fajnie wyposażony. Ta wersja Crossway ma dedykowaną tapicerkę Alcantara z półskórzaną tapicerką. Do tego taka pomarańczowa nić. Tutaj ten kompas, emblemat na tapicerce. Wszędzie tutaj te nawiązania takie z pomarańczową nicią. Na kierownicy oznaczenie Crossway, nitka też pomarańczowa.
Przebieg. Tu jest wersja z head-up displayem, z nawigacją, z kamerą cofania. Tutaj na progach też są te dane geograficzne. Także wszędzie gdzieś te nawiązania na samochodzie tutaj są. Mamy szklany dach. Także wersja naprawdę fajnie, przyzwoicie doposażona. Tutaj mamy roletki. Tutaj mamy kompas, tak samo z tyłu na klapie. Przebieg 165 518 km. Co tutaj jeszcze mogę pokazać? Działanie tej roletki. Tutaj rura czyściutka. Tutaj mamy zbiornik AdBlue. Pomierzymy tak szybko powłokę. Tylna klapa malowana. Więc jak widzicie, tylna klapa była tylko lakierowana. Jeśli chodzi o pomiar, to tyle. Tak jak wspomniałem, zabiorę Was na krótką jazdę testową.
Jeszcze raz przypomnę, silnik 1.6 BlueHDi, 120 koni. Wyjeżdżamy poza teren zabudowany. Także silnik, sprzęgło pracuje dobrze. Skrzynia biegów też. Nie mam tutaj żadnych uwag. Zresztą jak każdym, to już nie jest pierwszy mój Peugeot 3008, więc jak każdym podróżuje się komfortowo. Nie ma żadnych wibracji na kierownicy. Więc myślę, że taki krótki odcinek powinien wystarczyć. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam do kontaktu telefonicznego. Pozdrawiam i do usłyszenia.